Audycja Wokół Powiatu, nasz gość, tym razem starosta Mirosław Tesikowski. Dzień dobry.
Dzień dobry panie redaktorze, dzień dobry państwu.
Jesteśmy, proszę Państwa, po sesji absolutoryjnej. Mówiąc szczerze, takim przebiegiem sesji byłem dość mocno zdziwiony, bo liczyłem na to, że będzie dłuższa dyskusja i jakiś sprzeciw wobec tego, co robi zarząd powiatu, bo przecież jest tam opozycja, a tymczasem w ciągu godziny sesja absolutoryjna dobiegła końca. No i oczywiście jest absolutorium, a także skwitowanie dla zarządu powiatu. O pewnie, zapewne zarząd powiatu się z tego tytułu cieszy, a my liczyliśmy na większe show na sesji.
<laughs> Nie ukrywam, że, że uzyskanie zarówno wotum zaufania, jak i uzyskanie absolutorium stosunkiem głosów szesnaście dwa za, dwoje radnych się wstrzymało, jest dla, dla nas źródłem satysfakcji i zadowolenia. Natomiast no, trzeba jednoznacznie powiedzieć, że to było absolutorium z, za pięć miesięcy poprzedniego zarządu i poprzedniego starosty i siedmiu miesięcy, że tak powiem, aktualnego zarządu i aktualnego starosty. I stąd być może, być może nie było specjalnej dyskusji, bo odpowiedzialność za realizację tego budżetu za dwa tysiące dwudziesty czwarty rok spoczywa niemalże po połowie na poprzednikach, jak i na aktualnym zarządzie. Niemniej jednak podziękowałem radnym za udzielenie wotum zaufania, podziękowałem za, za udzielenie absolutorium. Tak jak powiedziałem, jest to źródło satysfakcji, tym bardziej, że sprawozdanie z realizacji budżetu za dwa tysiące dwudziesty czwarty rok wygląda dosyć przyzwoicie. Myślę, że, że chciałbym powtórzyć takie sprawozdanie za rok przy kolejnym absolutorium, chociaż wiem, znając aktualny stan naszych finansów i naszych problemów, że to nie będzie takie proste. Być może wówczas opozycja będzie, że tak powiem, bardziej aktywna i bardziej będzie chciała wypunktować nasze działania. Niemniej jednak robimy wszystko, żeby, żeby budżet za rok dwa tysiące dwudziesty piąty był również realizowany na wysokim poziomie jakościowym, ilościowym i żeby summa summarum bilans na koniec roku budżetowego dwa tysiące dwudziestego piątego był dla nas pozytywny. W każdym razie, tak jak pan redaktor zaznaczył, sesja absolutoryjna przebiegła bez specjalnych zgrzytów, bez specjalnej dyskusji. Radni akceptowali wszystko to, co było przedstawione. Dwa wstrzymujące się głosy. No, tego się tak naprawdę spodziewałem. Jedyna, jedyna różnica w moich typowaniach przed sesją absolutoryjną, polegała na tym, że jedna radna z jednego z klubów była nieobecna, a typowałem szesnaście za, trzy wstrzymujące się. A więc tylko pomyłka z powodu nieobecności. Nie wyobrażałem sobie, że, że jeden z klubów zagłosowałby przeciw, skoro również dotyczyło to pięciu miesięcy pracy poprzedniego zarządu. A więc
No tak, nawet nie wpadłem, mówiąc szczerze, na to, że to tak trzeba spojrzeć. Zapominam zawsze, że przesunął się okres władztwa, czyli na połowę roku i wybory są na wiosnę. No dobrze, panie starosto, a propos wiosny mamy lato. Hmm, a jak lato, to koniec roku szkolnego. Ten rok szkolny w dwa tysiące dwudziestym piątym roku nieszczęśliwie się wydłużył. Już opowieści dziwnej treści, co się robi w szkole, gdy nie ma co robić, to są bardzo ciekawe. Ale no właśnie, mamy zakończenie roku szkolnego w piątek, no i trochę spokoju w szkołach będzie za chwilę.
Znaczy spokoju tak, oczywiście w tym sensie, że przez blisko dwa miesiące nie będą się krzątali tam uczniowie, nie będą, że tak powiem, nie będzie słychać ich gwaru, pobytu i, i, i tej codzienności szkolnej. Będą wakacje, natomiast w wielu szkołach będą trwały prace remontowe, odnowienia sal, malowanie i tak dalej. W niektórych będą przebywali koloniści, również zespoły sportowe na, na obozach sportowych, więc ja muszę tu powiedzieć, że nasze szkoły nie wszystkie korzystają z tego, natomiast w większości starają się wypracowywać dochody własne i, i to jest nasza duża satysfakcja wynikająca również z położenia, bo trudno uzyskiwać dochody własne chociażby z wynajmu na kolonie. Strzelam w takim powiecie jak Łobez czy, czy, czy no Drawsko może nie byłoby dobrym przykładem, bo tam mają jeziora i tak dalej. Natomiast my mamy, ma, mamy morze, mamy piękny Kołobrzeg, mamy największe uzdrowisko, największy ruch turystyczny, więc, więc garną się do naszych szkół potencjalni wynajmujący na, na obozy sportowe i kolonie. Stąd blisko siedem milionów rocznie nasze placówki oświatowe wypracowują dochodów własnych, które wspomagają nam finansowanie oświaty, bo, bo tak naprawdę edukacyjne potrzeby, które nam wyliczono i, i są przekazywane w postaci finansów przez Ministerstwo Edukacji, nie są pokrywane w, w takiej wysokości, w jakiej dokonujemy wydatków na potrzeby oświatowe. Rozbieżność jest bardzo duża, na tę chwilę około dwudziestu milionów złotych. By, będąc na Związku Powiatów Polskich w Karpaczu w ubiegłym tygodniu, Padła kwota niedofinansowania w postaci edukacyjnej potrzeby samorządu terytorialnego, niedofinansowanie w wysokości blisko pięćdziesięciu miliardów na poziomie szkół ponadpodstawowych, na poziomie szkół, gdzie organem prowadzącym są powiaty. Jest to kolosalna kwota i, i jeśli nie dojdzie do jakiejś ingerencji państwa, wspomożenia finansów powiatów, to na, na koniec roku może się okazać, że w wielu przypadkach będzie brakowało na płaty dla nauczycieli. My takie zagrożenie widzimy, robimy co możemy i, i w szkołach również dyrektorzy wykazują się dużą, dużą, że tak powiem, zaradnością i, i, i dbają o finanse szkół. Niemniej jednak jakieś tam zagrożenie widzimy, ale no zobaczymy monity, monity zarówno z konwentu, z konwentu starostów województwa zachodniopomorskiego, jak również ze Związku Powiatów Polskich są. Myślę, że rząd dostrzega ten problem i oczekujemy na jakąś reakcję rządu, bo, bo, bo problem jest złożony. My na ten koniec roku oczywiście będziemy uczestniczyli we wszystkich zakończeniach roku szkolnego. Pierwsze jest o godzinie ósmej w, w, w szkole naszej dwujęzycznej w liceum imienia Mikołaja Kopernika. I tu pragnę dodać wyjątkow-, z wyjątkową satysfakcją, że w trakcie tego zakończenia roku szkolnego, które odbędzie się po raz pierwszy od blisko dwóch lat w auli Liceum imienia Mikołaja Kopernika, to będzie symboliczny akt przekazania uczniom tej auli, zabytkowej auli po, tak, po remoncie i, i te, nie będzie tam wstęgi, żadnego uroczystego przecinania.
Czyli już skończony remont.
Ja nie jestem zwolennikiem tego typu otwarć. Jedynie naprawdę podziękujemy zarówno wykonawcy, podziękujemy społeczności szkolnej, że przez te dwa lata znosiła, znosiła remont, który tam trwał. W każdym razie efekt jest znakomity. Myślę, że, że uczniom, użytkownikom tej auli się to spodoba. Olbrzymia satysfakcja. W ramach Polskiego Ładu pozyskaliśmy dofinansowanie dwóch milionów złotych na remonty dwóch auli w Zespole Szkół imienia Henryka Sienkiewicza, jak również w Koperniku. Wykorzystaliśmy do końca przydzieloną kwotę. W Koperniku koszt zamknął się kwotą około miliona sześciuset tysięcy złotych. W każdym razie, tak jak powiedziałem, efekt jest kapitalny. Myślę, że, że już na lata, a szczególnie w roku jubileuszu osiemdziesięciolecia powstania Liceum imienia Mikołaja Kopernika, jest to prezent ze strony, ze strony organu prowadzącego dla społeczności kopernikańskiej.
Tak, to bardzo dobra informacja. Muszę powiedzieć, że liczyłem na to, że to będzie we wrześniu, a to już na...
Nie, chcie, nie chcieliśmy, naprawdę, można było czekać i tam z pompą otwierać pierwszego września. Nie, uważam, że, że, że to jest nasz obowiązek jako organu prowadzącego dokonać remontu, jak mamy środki, przekazać i cieszyć się wspólnie ze szkołą, a więc nie ma co odkładać tego i, i, i nadmiernie, nadmiernie epatować takim sukcesem, bo, bo jest to sukces, natomiast jest to też obowiązek organu prowadzącego, dbałość, tym bardziej, że to jest obiekt zabytkowy i, i remont auli również był pod nadzorem konserwatora zabytków. Także ja bardzo się cieszę, tym bardziej, że jestem absolwentem Kopernika i mam dużą satysfakcję, jeżeli w Koperniku cokolwiek się zmienia na lepsze, a to jest ewidentny krok w stronę lepszego.
Jasne. Panie starosto, a jeszcze a propos, jak jesteśmy przy temacie szkół, to dziś pożegnanie dyrektora szkoły policealnej i będzie nowy dyrektor.
Tak, po blisko dwudziestu latach pani dyrektor Grażyna Bohdziewicz kończy swoją karierę jako dyrektor. Podjęliśmy uchwały o odwołaniu pani dyrektor. No trochę tak brzmi to nieładnie, o odwołaniu, bo odwołanie kojarzy się z czymś pejoratywnym. Natomiast tak naprawdę to jest zakończenie, zakończenie jako dyrektor. Kończy się kadencja. dwudziestego szóstego sierpnia pani dyrektor przejdzie na emeryturę. Również uchwałą, uchwałą Zarządu Powiatu po przeprowadzonym konkursie został, został pan Robert Kot nowym dyrektorem. Obowiązki obejmie od pierwszego września bieżącego roku i będzie dyrektorem aż do trzydziestego pierwszego sierpnia dwa tysiące trzydziestego roku. W dniu dzisiejszym oficjalne pożegnanie pani dyrektor Grażyny Bohdziewicz. Niemniej jednak myślę, że pani Grażyna zasługuje na godne pożegnanie. Spędziła wiele lat w tej szkole, przeprowadziła wiele innowacji, wprowadzała nowe kierunki kształcenia dostosowane do potrzeb naszego rynku pracy, szereg inicjatyw społecznych typu promocja krwiodawstwa, promocja opieki nad ludźmi starszymi, ścisła współpraca z okruszkiem w organizacji imprez okruszkowych, gdzie uczniowie szkoły policealnej byli wolontariuszami w dniach aktywności motorycznej, w treningach aktywności motorycznej, w imprezach organizowanych na rzecz osób niepełnosprawnych, gdzie zawsze można było spotkać wolontariat z naszej szkoły policealnej i to między innymi zasługa pani dyrektor Grażyny Bohdziewicz, która w sierpniu zakończy swoją kadencję jako pani dyrektor. A panu Robertowi Kotowi oczywiście będziemy życzyli, żeby dobrze prowadził szkołę, bo ta szkoła ma tradycję, ma uczniów.
To, że, że również tam powinna zaistnieć zgodnie z naszymi porozumieniami Wyższa Szkoła Nauk Medycznych z Poznania, to jest inna sprawa na zasadzie wynajmu dla tej szkoły kilku pomieszczeń. Oby trzymam kciuki, żeby również był nabór do tej szkoły, tym bardziej, że dla nas najważniejszym kierunkiem to jest pielęgniarstwo. Mamy to zawarte w umowach. Ma być pielęgniarstwo na, na, ten, na początek i, i administracja. Oczywiście szkoła w tej chwili jest ta wyższa na etapie, na etapie uzyskania akredytacji do prowadzenia kierunku pielęgniarstwa. Jest to złożony proces, dość, dość mocno, że tak powiem, z dużym naciskiem prowadzony przez komisję akredytacyjną, żeby, żeby szkoła spełniała wszelkie warunki do prowadzenia kierunku pielęgniarstwo. Mam nadzieję, że, że przed rozpoczęciem roku akademickiego taką akredytację szkoła uzyska i, i będą pierwsi, pierwsi uczniowie, którzy, studenci, którzy będą studiowali licencjat z pielęgniarstwa.
Panie starosto, to przejdźmy do tematów lokalnych. No, Kotwica Kołobrzeg, temat nie schodzi z ust no, nie tylko działaczy sportowych. Mieliśmy informację o tym, że zwolniono sztab, zwolniono zawodników pierwszej drużyny. Teraz mamy informację, że w sądzie rejonowym w Koszalinie pojawił się wniosek o upadłość klubu. Czy to było do przewidzenia? No i co dalej z piłką w Kołobrzegu?
To znaczy, ja, ja bym nie powiedział, no, mało kto rok temu takie kasandryczne wizje miał, gdy uzyskaliśmy historyczny awans do zaplecza Ekstraklasy, do, na poziom pierwszej ligi centralnej i wszyscy, wszyscy wierzyliśmy w to, tym bardziej, że start był bardzo przyzwoity. Kotwica punktowała z najlepszymi drużynami pierwszej ligi i wydawało się, że, że tak po dwóch trzecich pierwszej rundy Kotwica nawet była stosunkowo wysoko w tabeli. No później przyszedł kryzys związany, związany, ja nie chcę tu stawiać diagnozy, bo od tego są inni, ale kryzys związany z niemocą finansową, brak sponsorów i, i, i no nie chcę tu oceniać polityki kadrowej, czy, czy, czy nadmierne, nadmierne rozbudowanie systemu finansowania zawodników, no, doprowadziły do tego, że w pewnym momencie kasa świeciła pustkami, klub nie, nie wywiązywał się z zawartych z zawodnikami umów, a to jest pierwszy krok do frustracji zawodników, którzy zamiast oddawać serce, to patrzyli, czy, czy na konto wpływa, wpływa ich garza po, po kilku miesiącach życia na kredyt, na za pożyczki u rodzin, u, u znajomych. Więc, więc Efekt finalny znamy, zgłoszenie, zgłoszenie wniosku o, o upadłość, zwolnienie wszystkich w postaci maili zwalniających. No, jest jakiś absmak, natomiast, natomiast no, serce kibica bije dla Kotwicy. To jest klub, który ma siedemdziesiąt dziewięć lat tradycji w naszym mieście. Ja od dziecka kibicowałem Kotwicy i, i jako kibic, jako mieszkaniec Kołobrzegu, no z przykrością stwierdzam, że, że duże rozczarowanie i, i, i najpierw duma z tych historycznych awansów do drugiej, następnie pierwszej ligi, a w tej chwili pytanie, co dalej. Wiem, wiem, że, że wpłynęły do starostwa dokumenty, dokumenty, na podstawie których zarejestrujemy stowarzyszenie, nowe stowarzyszenie mające za cel organizowanie, organizowanie piłki nożnej na poziomie dziecięcym i seniorskim, udział w rozgrywkach, jeszcze nie wiadomo na jakim szczeblu rozgrywek. Zobaczymy. Dzisiaj, dzisiaj to stowarzyszenie prawdopodobnie przy moim podpisie zostanie zarejestrowane. Trzymam kciuki za, za nowy zarząd, który się pewnie ukonstytuował i, i trzymam kciuki za to, żeby no, przystąpić do rozgrywek niezależnie na, na jakim poziomie rozgrywkowym, bo od czegoś trzeba zacząć i, i, i ja myślę, że, że nie może być sytuacji takiej, że, że, że mamy naprawdę piękny stadion imienia Sebastiana Karpiniuka i miałby świecić pustkami. Nie po to ten stadion był zbudowany te kilkanaście lat temu, żeby teraz hulał tam wiatr, a nie biegali piłkarze. Więc, więc, więc no, jest takie powiedzenie, umarł król, król, niech żyje król, a więc tutaj jedna kotwica zatonęła, drugą kotwicę trzeba wyciągnąć z dna i, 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 i płynąć do przodu. Trzymam kciuki za nowy zarząd, za nowe stowarzyszenie. Mam nadzieję, że niezależnie od poziomu rozgrywek kibice, kibice swoje serce będą mie-, mieli przy kołobrzeskiej kotwicy, bo kotwica nie może tak całkiem leżeć na dnie.
To panie starosto, jak już pan powiedział A, to powiedzmy B, to jak się nazywa nowe stowarzyszenie? Skoro pan już je rejestruje.
To znaczy, ja nie, nie przeglądałem jeszcze dokumentów, są u naczelniczki Wydziału Organizacyjnego. O ile pamiętam, M K S Kotwica Kołobrzeg, Morski Klub Sportowy Kotwica Kołobrzeg.
O,
Mogę się mylić, mo-, mogę się mylić w tym momencie o jakiś wyraz, natomiast, natomiast wiem, że, że uczestniczą w spotkaniu wczorajszym, że tak to mniej więcej ma się nazywać.
bardzo sympatyczna nazwa. Miejmy nadzieję, że, że klub, klub będzie unosił się na morskich falach i osiągał sukcesy, bo tego nam potrzeba. A komentował wydarzenia starosta Mirosław Tesikowski. Bardzo dziękuję.
Dziękuję, panie redaktorze, dziękuję państwu za uwagę. Życzę udanych urlopów, udanych wakacji młodzieży, która, a to jest blisko trzy tysiące młodzieży, którzy kończą rok szkolny. Życzę tym, którzy zdawali matury, żeby wyniki matur, które na początku lipca zostaną ogłoszone, były dla nich satysfakcjonujące, dostanie się na wymarzone kierunki studiów, a wszystkim innym, którzy będą kontynuowali w naszych szkołach średnich naukę, bądź też z ósmych klas do naszych szkół przyjdą, życzę satysfakcji z nauki w szkołach średnich powiatu kołobrzeskiego.